Jaki piękny dzień, lecz dzisiaj i tak nic szczęśliwego mi się nie trafi, jak to w moim biednym życiu bywa. O, co za głupek przykleił mi nad gniazdkiem kartkę, może zamiast mamrotać do siebie samego jak jakiś pokręcony idiota, zobaczę, co na niej jest napisane, może tym razem nie będzie to kartka kopnij mnie. Witam cię, Marko, wiem jakie masz życie, dlatego zgłoś się do opuszczonego garażu w Los Santos, by trochę zarobić. No jestem w szoku, idę tam. Dawaj owe frajerze. No dobra, miejscowa trochę wielka, poszukajmy go. Co on robi? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z now I know my A B C next time won't you sing with me. O już jesteś, nie zauważyłem, podejdź śmiało. Więc co mam zrobić? Dobrze, musisz odnaleźć pewnego ciemnoskórego złoczyńcę, który zarąbał mi tik-taki orzechowe z polewą tłuszczową z indyka, a podzielisz się potem? Co, mam ci się podzielić moim potem, że mam się spocić i nalać do kopka cały pot? Chodzi o tik-taki, podzielisz się, nie spierdalaj. Dobra. Masz to mapę i, i pistolet z tłumikiem, wybierz sam co żyjesz. Żeby było ciszej, wybiorę pistolet, a i to do dopytam, znaczy, w sensie niepotrzebny. Dobra, ale co ja zrobię bez pojazdu? Mam tylko marny, sflaczały, opyziany rowerek.
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea.
Ale jebnie. O kurwa. Ej, słuchaj, rozpierdoliłem samochód, to nic, znajdź sobie nowy, ale jak? Tak po prostu wywalić kierowcę z jakiegoś wozu? Tak, tak po prostu, spokojnie, policji nie ma na razie w Los Santos. Dobra, coś znalazłem, och, bolało. Na szczęście ten koleś wbudował przycisk umożliwiający latanie, zapomniałem o tym wspomnieć. Mam go zawsze w kieszeni, wystarczy, że tylko go położę na kierownicę. Tak swoją drogą, nie wiem jak ja umiem latać i prowadzić samochód. O, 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 ja latam, czuję się jak na haju, no nigdy nie byłem na haju, ale latam, więc to chyba to samo. Ciekawe, czy da mi trochę tik-taków, bo bym bardzo chciał coś przekąsić, a zwłaszcza, że te tik-taki są dziwnie nadziewane. Ojojojoj, tracę kontrolę, mayday mayday, kurwa srejday, co ja wołam? O kurwa, rozjebie coś. A a.
Ale urwał!
Boże, Zenko pocirocho, miej mnie w opiece.
Ale to było dobre! Ale urwał!
Boże, wysiadam, żeby nie było jak ostatnio. Gdzie ja jestem? Zaraz, chyba to tutaj.
Dobra, powinien tutaj być. Chymem. Ła, a, wystraszyłem się trochę. Dobra, dawaj tik-taki, dobra, nie zabijaj mnie. Mamie. Słuchaj, misja zakończona i co teraz? Chodź po nagrodę, lecz to dopiero połowa. Jadymy.
Rampage. Monster kill! Triple kill!
Okej, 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 spokojnie, Marko Wiercipiętko, dasz radę, bądź jak super bohater.
Headshot. Monster kill!
O, o, okej, może być.
Dla mnie bomba. No.
Ojej, żebym się nie poharatał. Nie mogę się doczekać, co dostanę, na dodatek to tylko połowa nagrody. Okej, jesteś, tak, masz kilka zielonych i kop sobie jakieś ciochy na następne misje. Dasz tik-taka? Nie, spierdalaj. Już wiem, gdzie kopię sobie ciochy i jednocześnie podetnę brodę. Ale jestem zajebisty, czuję to, teraz idę do domu, który podarował mi ten koleś.
Alo? Salut! Sunt eu, un Haiduc și te rog, iubirea mea,
Już czuję zapach tego domku.
fericirea.
Jak super, jest to wszystko, o i telewizja, oglądnę coś.
Pozwiedzać.
Zwiedzać, ale co?
No świat.
O nie!
No ale muszę. Potem i tak przez całe życie będę harować.
Zabijesz się! To szaleństwo! Halo?
O, o, chyba tracę zasięg.
Szale...
Jak ktoś chce się naprawdę wykazać, to na trzydziestej czwartej jest kwiaciarnia, do której zaraz dowiozą brat.
Dobra, akurat oglądnąłem ten skrawek, którego dwa lata temu nie obejrzałem. Idę spać, padam z nóg.
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește.